Niezły cyrk w Kaczorach. Namiot cyrkowy stanął na początku grudnia. Nie ma tam jednak ani akrobatów, ani klaunów. Są za to szarlesy i limuzyny.
O, teraz akurat jedna przychodzi z ciekawości zobaczyć, co my tutaj robimy.
Nie są to jednak dzikie zwierzęta, to specjalny francuski gatunek krów mięsnych. Stado takich nietypowych krówek, cyrkówek sprowadził do Kaczor prosto z Francji miejscowy rolnik.
Są tu szarolesy i mieszanki szarolesa, limuzyna. Jest to bydło mięsne, w zasadzie przystosowane do życia pod gołym niebem. Ale nasze przepisy mówią, że jakiś dach musi być.
A jak dach, to może też ściany, a namiot cyrkowy był najpraktyczniejszy. Wypożyczył więc zużyty namiot z cyrku. Przyjaciel właściciela najbardziej znanego cyrku w kraju, cyrku Zalewski, bez problemu wspomógł rolnika, tym bardziej, że zbliżała się zima. A to jedyna pora roku, podczas której bydło bocheńskiego powinno znajdować się pod kloszem. Limuzyny i szarlesy lubią bowiem świeże powietrze.
Myślę, że nasz klimat już tak nie jest taki ostry jak jeszcze kilkadziesiąt lat temu i te rasy będą w Polsce raczej dobrze funkcjonować, aczkolwiek no, przy dużych mrozach rzeczywiście trzeba tutaj zwracać uwagę przede wszystkim na to, czy ta woda właśnie nie zamarza i też pasza, która jest dawana, też powinna być wtedy bardziej treściwa, żeby one miały po prostu z czego wytworzyć tą energię cieplną.
Krowy bocheńskiego tylko w mroźne noce śpią w namiocie cyrkowym. W dzień nawet mimo deszczu i wiatru lubią spacery na powietrzu. Mieszkańcy Kaczor są zdumieni, że ich miejscowość staje się słynna poprzez krówki cyrkówki.
Jeżeli im jest, wie pani, to dobrze u nas i tam jest dobrze, no to czemu nie ma być?
No to przecież wszędzie za granicą tak są i żyją. I są, wychodzą sobie jak chcą, kiedy chcą i robią jak chcą.
Wszystko jest ładniejsze i lepsze od polskiego.
Stado limuzyn i szarlesów liczy ponad 30 sztuk. Właściciel chce powiększyć swoje gospodarstwo, bo już teraz francuskie krowy w Kaczorach czują się jak w domu. Teraz może przyjdzie czas na kolejną międzynarodową wymianę. Polskie kaczory we Francji? Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.